Love, I'm still looking up.
Kazimierz Nowak, klasyk polskiego reportażu. Ale zaraz. Klasykami polskiego reportażu są przecież Wańkowicz, Fiedler czy Kapuściński. No i macie rację, ale Kazimierz Nowak również wielkim reportażystą był. Co więcej, Kazimierz Nowak, niestrudzony pisarz i podróżnik. Ale co tam? Niestrudzonym pisarzem i podróżnikiem był przecież Hemingway. A ja znowu wam powiem, że Kazimierz Nowak również wielkim podróżnikiem był. Niestety, okrutna rzeczywistość, zakręty losu i tragiczne wydarzenia historyczne skazały go na zapomnienie. Chyba tylko szczęśliwe zrządzenie losu sprawiło, że, do, że dotarto do jego tekstów, zdjęć i wydano je w formie książki ponad siedemdziesiąt lat po śmierci autora. Nowak w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden trzydzieści sześć przebył samotnie kontynent afrykański z północy na południe i z powrotem, czyli jest to czterdzieści tysięcy kilometrów, rowerem, pieszo, konno, na wielbłądzie, czółnem oraz pociągiem, ale pociągiem jest to malutki fragmencik z samej, samego początku wyprawy. Co go wyróżnia na tle innych? No przede wszystkim niesamowita wrażliwość i hart ducha. Nowak na swoją eskapadę nie wziął broni, liczył na życzliwość napotkanych ludzi, no i udało mu się to. Do jeszcze wtedy naprawdę dzikiej Afryki wybrał się siedmioletnim zdezolowanym rowerem, bez pieniędzy przy duszy, a tylko z dwoma aparatami fotograficznymi i przyrządami do pisania. Swoimi relacjami dla gazet polskich i zagranicznych planował zarobić na utrzymanie rodziny, która została w biednej jak zwykle ojczyźnie. Czy to nie jest prawdziwy heroizm i bohaterstwo godne szacunku i zapamiętania? Niestety autor zmarł rok po, po powrocie do Polski, nie wydając książki. Potem przyszła wojna, komunizm zabraniający pielęgnowania pamięci o polskich bohaterach i niemal wszystko przepadło. Zdjęcia, pamiątki, oryginalne teksty. Łukasz Wierzbicki wiele lat szukał śladów Nowaka w archiwach rodzinnych i bibliotekach polskich i zagranicznych. To on przywrócił zasłużony blask gwieździe Kazimierza Nowaka.